Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał renifer Rudolf. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Troszkę w dół z tą bombką. Tak, tak, dobrze, dobrze. Tak, tak, o, tak, tak, dobrze. Ostrożnie, fajtłapku. Oskarku, Zuziu i Gusiu, witajcie w mojej wiosce. Pomachajcie do mnie. Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. O, ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni, to znaczy reniferów. A całej wioski dogląda sowa Śnieżynka, roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć, gwiazdeczko. A. <laughs> Jup. No właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajtłapku, fajtłapku. Drogie dzieci, to o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest.
O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że jesteście słodkimi dziećmi. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Jest tu też taka rada. Znajdźcie czas na zabawę, ale też i na naukę. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci, o, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi <laughs> mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a Dyzio dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka Promyczek i Migotka.
Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reniferek. O, siup! Oho! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Oskarku, masz już 12 lat. Podobno bardzo lubisz piłkę nożną. Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoją młodszą siostrzyczką. Wiem też, że chodzisz do szkółki piłkarskiej. Zuziu, masz już 8 lat. Podobno bardzo lubisz rysować. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że występujesz w przedstawieniach szkolnych. Igusiu, masz już 3 latka. Podobno bardzo lubisz jeździć hulajnogą. Chciałbym cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Drogie dzieci, zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś, Promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty. Tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Poćwiczę trochę. Ech, ciasnota, te gołębie jakieś ciasne te kominy teraz robią. Kożuchy jakieś takie grube.
O, Fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Pomożesz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci, chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. Oj, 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 oj. A co tu masz? Pergamin. Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklaszczmy razem dla Fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera. Klaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił. Brawo, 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 brawo. O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę. Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do was przylecę. Do zobaczenia. Pa, pa.
And E-O-E-O-E-O, by priest and people sung and